Witam serdecznie. Zaprezentuję bagażnik na hak o rozmiarach 120 cm. Mówimy tutaj o jego szerokości i głębokości 60 cm. Jest on z pochyloną częścią przednią i bocznymi. Dodatkowo posiada wzmocnienie, na którym są szczebelki imitujące mini drabinę, która umożliwia wspięcie się po nich przy zamkniętym bagażniku na dach auta. Jeżeli chodzi o głowicę, ma ona 4 pozycje, z tego 3 pozycje są pozycjami, które można ustawić podczas jazdy. W tej chwili akurat ta pozycja, która jest widoczna, to jest pozycja jak gdyby załadunkowa, czyli tutaj mamy hak, a kosz jest opuszczony do ziemi i wtedy posiada on system automatycznego zatrzaskiwania, więc jeżeli ktoś złapie za tą część tylną i podniesie do góry, automatycznie zostanie zatrzaśnięta zapadka. No i co oczywiście nie wymaga pomocy osób drugich. Zaprezentuję to. W tej chwili tutaj, tak jak powiedziałem, tak, głowica jest w pozycji najniższej i przesuwamy głowicę do góry, znaczy nie głowicę, tylko w rzeczywistości hak i zostaje automatycznie założona blokada. Jeżeli się okaże, że później po już użyciu tego bagażnika chcemy go złożyć, to mamy jeszcze do dyspozycji dwie kolejne tutaj pozycje i całkowicie 90 stopni złożona głowica na bagażnik auta. W każdej z tych pozycji mamy tutaj jeszcze dodatkowo miejsce na trzpień blokujący. Blokuje się go poprzez zawleczkę i powoduje on to, że podczas transportu ciężar, który jest na koszu, nie wpływa negatywnie na głowicę. Dodatkowo też w części tylnej, jeżeli już mówimy o zabezpieczeniach, mamy również zawleczkę i trzpień blokujący, aby przy ewentualnym odkręceniu się głowicy nie nastąpiło spadnięcie jej z haka. Głowica mocowana jest trzema śrubami. Także to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.